Wchodzimy teraz w taką e, świadomą żeńskość, czyli w, w oś. Zobaczcie te silniki, które teraz... Symbolika. Jaka jest symbolika silnika elektrycznego? E, no, to jest taka ciekawostka o silniku elektrycznym. Dlaczego te elektryki teraz w tą stronę idziemy? Ten e, zarządzanie, koncept Muska też jest taki tutaj, zobaczcie, też taki że żeński w pewnym sensie. On jest sobie tak, e, prezentuje, reprezentuje takie cechy żeńskie. E, nawet z tą koncepcją, z, z tą marihuaną, co tam kiedyś wyskoczył. To też jest, marihuana też jest żeńskością. Jak się dużo pali, to też wchodzimy w te stany żeńskie serca. To są takie... No i a wracając do tego silnika elektrycznego, to on ma budowę właśnie, taką właśnie budowę okrągłą, to jest takie zero. Jak w przekroju się spojrzy na silnik, gdzie tam, to mamy środek, to jest ten takie zero. <clears throat> Oś, tak? O, mamy oś, to jest zero przecież, tak? To oś. I to się, i to się kręci wokół ste, ste, stator, czy jak to tam się nazywa, te, te elektromagnesy, które tu, w których się rozpędzają te pola elektromagnetyczne, pole magnetyczne w zasadzie się rozpędza z powodu tej elektryczności, która w tych uzwojeniach sobie, sobie płynie. I nie ma czegoś takiego, tak jak tutaj, a silnik spalinowy jest bardziej taki tłokowy, tak? Czyli to jest taki ruch góra, dół, góra, dół. A tutaj mamy do czynienia z kręceniem się. I to jest bardziej efektywne. Nie ma takiego tarcia, nie ma w ogóle tarcia, bo nie ma potrzeby, dlatego oleju nie trzeba, bo nie ma tarcia, no to tarcie jest na łożyskach, tak, na podparciu tylko, ale to jest w porównaniu do, do, do silnika spalinowego, to w ogóle nie ma co porównywać, tak, bo no w silniku też są podparcie, wał ma podparcie na łożyskach i tak dalej i, i tutaj mamy do czynienia, to będzie taki, o, to będzie fajne dla, dla mechaników, dla, dla ludzi, którzy się zajmują silnikami. A może tam pod górę podjedziemy. No, temat mi się skończy, nie będę wam co opowiedzieć. O, dobra. Więc porównajcie sobie e, ideowo jakby silnik spalinowy z silnikiem tłokowym, nie? Oczywiście jest tam ten silnik Wankla, ale on też jest taki, No znowu mamy tutaj do czynienia z tym wybuchem cały czas, tak? To jest ten wybuchowe coś, to musi, wojna musi się zrobić, żeby, żeby silnik tłokowy działał. Tam co chwilę musi być wybuch energii, nie? A silnik elektryczny, zobaczcie, że nawet energię możemy teraz pozyskiwać to ze słońca, no to też jest z wybuchu, tak? Bo mamy, ale to wy, wy, ten wybuch jest w męskim aspekcie słońca, nie? Czyli słońce yy, to jest ten męski aspekt i on jest w ciągłym wzburzeniu, w ciągłej reakcji termojądrowej, gdzie, no tak przynajmniej nauka nam tutaj podpowiada, gdzie sieje po prostu tym promieniowaniem, tak, czyli tym ciepłem, które wychodzi, no są wyniki tej, tej, znaczy to jest skutek reakcji termojądrowej, że to świeci i te fotony wszystkie tutaj lecą i my sobie to zbieramy. Nie? I teraz mamy żeńskie kolektory słoneczne, czyli mamy, mamy tą żeńskość, która po prostu leży i przyjmuje. Leży sobie na dachu i przyjmuje, opala się, nie? Zresztą zobaczcie, że żeńskość lubi się opalać, nie? Na plażach i tak dalej, to jest ta żeńskość, która sobie leży i mówi, o, to teraz będę taka brązowa, ładna. No. Oczywiście nie tylko że, żeńskość sobie leży, tak, żeńszczyny chciałem powiedzieć, ale muszczyny też tak <laughs> sobie leżą, bo opalają swoją żeńskość, nie? To też jest, to też jest, no bo w każdym z nas jest ten aspekt żeński i męski, więc tutaj się nie, nie ograniczajmy tak bardzo. No w każdym razie yy, chodzi o to, żeby nie przechodzić za daleko w tych rolach, bo jak przejdziemy za daleko, to, no to życia nie będzie, tak? Yy, no chyba że chcemy, żeby to życie zanikło, nie? To to już jest inna sprawa, tak? Bo to możemy sobie przecież ten koncept też, yy, bo, no bo koniec jest też jednym z, z aspektów, no więc musimy, musimy też go używać, tego końca, bo przecież wracając do silnika, tak, czy silnika elektrycznego, czy spalinowego, to gdzieś trzeba go wyłączyć w którymś momencie, tak? Tylko że w przypadku spalinowego to on po prostu się wyłącza na zasadzie koniec wybuchów, a w przypadku elektrycznego no nie było tam tych wybuchów, tak? Koniec ruchu jest, tak? Czyli koniec, zatrzymanie ruchu, czyli zatrzymanie tych działania pól elektromagnetycznych powoduje, że ten silnik staje. No jest jeszcze jedna rzecz, czyli inercja, tak? Silnik elektryczny, w silniku spalinowym nie ma czegoś takiego jak odzysk energii <clears throat> i być nie może. Natomiast w przypadku e, silnika elektrycznego, no to jeżeli ty nie wykorzystałeś tej energii, no to ona wraca do systemu, czyli do, do tych akumulatorów, z których sobie pobrałeś te, e, tą, ten prąd, tak? I No i znowu mamy tutaj, teraz jest pytanie, jak to, no czy to, no właśnie to jest ta, ta no zupełnie nowe podejście, zupełnie nowe podejście do ekonomii, tak? Czyli, czyli że, no bo to ma, ma sens, tak? Czyli ja wykonałem jakąś rzecz, którą chciałem, czyli dojechałem tam, gdzie dojechałem, chciałem gwałtownie przyspieszyć na przykład, więc tak jak teraz, chcę gwałtownie przyspieszyć, więc przyspieszam i <clears throat> otrzymuję satysfakcję z tego przyspieszenia, tak? Ale gdy zwalniam, czy hamuję, to część tej energii odbieram. Znowu mam satysfakcję, nie? Jeżeli powiemy, że energia, czyli ta energia, którą teraz ja wydatkowuję na przyspieszanie, zamieniam ją tak naprawdę na moją satysfakcję, bo tam tak robimy, tak? No, ci wielbiciele B M W jak przyspieszają na skrzyżowaniu, no to oni zamieniają to paliwo, tą energię zawartą w paliwie bezpowrotnie zamieniają na satysfakcję, a potem wciskają hamulce i żeby zahamować, to znowu muszą zużyć tą energię, bo zużywają te klocki, te, te tarcze i tak dalej. I, no i, no i stracili tą energię zupełnie, tak? Czyli jeszcze bardziej, jeszcze zapłacili za hamowanie. Natomiast w przypadku silnika elektrycznego i tego konceptu auta elektrycznego, no to mamy do czynienia z odzyskaniem tej energii, nie? Bezpłatnym jakby, tak? Czyli, czyli mamy satysfakcję z ruszania i satysfakcję z hamowania, bo dostajemy tą energię, którą potem możemy na satysfakcję wykorzystać, nie? Czyli magazynujemy ją i wykorzystujemy znowu na satysfakcję. I dlatego ten, tutaj też mówię do tych wspaniałych ludzi, którzy są takimi przeciwnikami tych rozwiązań elektrycznych, nie? Bo to, że się zdarza, że one się tam palą i że te akumulatory są trudno dostępne, to to w sensie te, te metale są, czy tam te, te surowce są trudno dostępne, to rzeczywiście jest kłopot, ale to jest, pamiętajcie, że utrudniano nam pracę na ten temat, czyli nie było, no, no, nauka i przemysł nie szedł w tym kierunku, w związku z tym, w związku z tym no, nie ma tych rozwiązań jeszcze tak doskonałych, to znaczy tak doskonałych, tak przemyślanych i tak zoptymalizowanych, jak do tej pory w przypadku samochodów spalinowych, więc, więc to jest tylko kwestia czasu, kiedy to powinno nastąpić, tak? I czy to będzie w formie zabezpieczeń, czy to w formie, no pewnie trzeba zmienić te materiały, żeby to się nie zapalało, to jest oczywiste, tak? No ale samochody spalinowe też potrafią się zapalić i, i, i paliwo generalnie jest przecież wybuchowe i czy gaz, czy, czy, czy benzyna, tak? I trzeba stosować takie różne zabezpieczenia, Żeby nie dochodziło do, do tragedii takich różnych, tak? Więc nie psioczcie na to, bo to jest nasza przyszłość i to jest jedyna przyszłość w sumie, jeżeli chcemy, jeżeli chcecie, bo, <laughs> bo tutaj troszeczkę jeszcze pobyć, to, no to, no to tak, to zielone tablice, moi drodzy. No. No i akurat to można by wesprzeć, nie? Fakt jest faktem, że trzeba to pomyśleć, jak to, no to, to właśnie powinniśmy stworzyć ekonomiczne warunki do tego, żeby, żeby no te surowce były w sposób pobierany, w sposób właściwy. No najlepiej latać, nie? Ale tego się możemy od Lilith nauczyć, nie? Wprowadzamy w ogóle tutaj termin.